Oglądaj program w HBO Max.
Don't you ever get this feeling
Nie miewasz uczucia,
that sometimes you just want to disappear?
że lepiej byłoby zniknąć?
We've been waiting for you.
Czekaliśmy na ciebie. Po prostu odejść.
Just walk out.
Wszystko będzie dobrze. Nie zatrzymywać się.
Never stop.
This can't be happening.
To niemożliwe.
You have a greater purpose than any of us could have ever imagined.
Jesteś ważniejsza niż sobie wyobrażasz.
Look around.
Rozejrzyj się.
It's not our world, son.
To nie jest nasz świat.
What is going on?
Co się dzieje?
It's real.
To rzeczywistość.
If I'm taking you with me, you do what I say when I say it.
Jeśli masz iść ze mną, rób to, co każę.
9 seconds.
9 sekund.
I'm going with you.
Idę z tobą.
Two of your dolls have gotten loose.
Uciekły dwie z twoich lalek. To prawdziwy świat.
This is the real world. Why are these men looking at me?
Czemu się na mnie gapią?
They're also staring at me.
Na mnie też.
Wow. If this got out that our dolls were coming to Los Angeles from Barbie Land, this would be.
Jeśli się wyda, że nasze lalki mają się pojawić w Los Angeles, to będzie katastrofa.
Get this doll back in a box.
Wsadzić ją do pudła. Wskakuj.
Barbie w HBO. Oglądaj już teraz w HBO Max.
I'm working on this new case.
Mam nową sprawę. 8 zaginionych naukowców. Znaleziono ich na skraju wiosek, zamarzniętych.
What are we missing here?
Co przegapiliśmy?
I've seen that before.
Już to widziałam. Lata temu.
Fine.
Dobra, zrobimy to jedno i będziemy kwita.
I'm just gonna do this one thing, and that's it for the two of us. Let's do this.
Zgoda.
I'm thinking
Mam pewne myśli. Złe myśli.
I know.
Wiem. Też to czuję.
Pewnie myślisz, że najgorsze już za nami. Mylisz się. Dokończ, co zaczęłaś. Navarro?
Detektyw Kraina Nocy w HBO i HBO Max. Oglądaj program w HBO Max.